Witajcie moi drodzy, jesteśmy na Niemczech, niestety Austrię minęliśmy w nocy, także nie udało się dzisiaj zrobić zakupów na Austrii, ale zaczęliśmy dzień od zakupów w Senden, w Kiku. Także jeżeli chcecie zobaczyć efekty moich, mojego polowania, zapraszam do oglądania. Dzisiaj będzie jeszcze kilka filmów, ponieważ jeszcze mamy po drodze Karlsruhe, Landau i będę chciał jeszcze na Belgii wpaść do paru sklepów, może tam coś ciekawego trafię. Także trzymajcie kciuki. Co znalazłem? Biały Mustang, Miata, kolejny Mustang, taki fajny kosmosik, to z nowego case'a, jego biorę. Drugi taki sam. Pontiac, nie mam go, także biorę go. Takiego tutaj mamy Chevy, fajnego. Singery, Zingery, Chingery, Viper, żółty kolejny. B M K pomarańczowa, Lamborghini żółte. Bardzo mi się te Lamborghini podobają. Nie wiem czemu, ale mam do nich słabość. Biorę. Yy, Viper żółty kolejny. Yy, Ford Bronco. Bryloczek. Mam już tego do groma. Kolejny Ford Mustang. Yy, Mazda R X trójka i Lamborghini kolejne. Yy, kolejny Mustang. O, ale to, co mi się najbardziej podoba, Lamborghini Miura czarne, nie mam jego. Audi kolejne. Biorę. Porsche mam dwie sztuki. I wiecie czego nie mam? Tego nie mam, Mustanga. Pierwszy raz go widzę w ogóle na oczy. Bardzo mi się podoba. I tak, idziemy dalej. Kolejna B M K, kolejny Mustang. Land Rover Ford Escort. Taki to to nic ciekawego. A, i co znalazłem? Fordzik kolejny. Ładny. I, i kolejny Viper, biały tym razem. Także efekt moich dzisiejszych zbiorów to będzie oto wszystko sobie biorę. O, tych siedem sztuk. Mam nadzieję, że nie są tutaj za drogie. Po euro czterdzieści dziewięć. Także to mi się podoba. A, jeszcze zapomniałem. Wypadł mi, widzicie. McLaren W jeden. No, a jeszcze taki Mustang, ale tego też nie biorę, bo mam go w liczbie dwóch. A i B M K kolejna, jeszcze trzy B M ki pomarańczowe. Także jest nieźle. To są moje dzisiejsze zbiory. Ciach, ciach, ciach. Fajne, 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 fajne.